Cześć wszystkim. Dzisiaj naprawdę wyjątkowy dzień. W końcu nadeszła ta chwila i podajemy ceny. Po wielu tygodniach wzmożonej pracy działu architektury, marketingu oraz sprzedaży przygotowaliśmy dla Was katalogi, w których chcemy pokazać aktualną ofertę, w której zawarliśmy technologię, specyfikację naszych budynków oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, ceny. Ja nazywam się Piotr Chochół i zapraszam do obejrzenia odcinka, w którym przeprowadzę Was przez cały katalog. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nagrywamy film o tym, jak czytać katalog, a nie wrzucimy go po prostu ogólnodostępnego. No dlatego, że tak jak już wiecie, jak wielokrotnie informuję Was na filmach, budowa jest naprawdę złożonym procesem i nie wystarczy poznać tylko samej ceny domu, natomiast rzeczy wokoło budowy, przed i po, jak i w trakcie jest znacznie więcej niż tylko wybudowanie samego domu w stanie deweloperskim. Na filmie podsumowującym rok 2023 wspomniałem, że przygotowujemy katalog, który będzie tak naprawdę podręcznikiem budowy i tak właśnie się stało. Nasz katalog ma około 80 stron na dzisiaj dzień, natomiast ile będzie miał w przyszłości, zobaczymy. Będzie ciągle do pobrania z naszej strony na bieżąco, jak również pod tym filmem, właśnie w momencie, kiedy go oglądacie, możecie z linku pobrać sobie nasz nowy katalog, przeglądnąć go. No i zapraszamy do kontaktu. Oczywiście od poniedziałku do piątku nasi sprzedawcy są dla Was dostępni. W weekendy oczywiście nie pracujemy, więc dzisiaj katalog z przyjemnością przeglądnijcie, no i odzywajcie się w tygodniu. No więc zaczynajmy. Katalog, który widzicie, jest przede wszystkim interaktywny. Wiele pozycji w tym katalogu jest klikalnych, tak jak kontakt do nas bezpośredni, czy też wejście na stronę internetową. W dalszych etapach katalogu pokażę Wam, które ikony jeszcze. Natomiast na pierwszej stronie również zawarte są godziny naszej pracy i prawdopodobnie oglądacie ten film w niedzielę. I to, o co chciałbym Was prosić, to wstrzymajcie się jeszcze chwilkę z telefonami, ponieważ często w niedzielę mamy od Was prośby kontaktu. Natomiast jak widzicie, pracujemy od godziny 8 do 16, od poniedziałku do piątku, czasami również w weekend, ale to ogłaszamy na naszych mediach społecznościowych. Więc lećmy dalej z katalogiem. Katalog przede wszystkim zaczyna się od spisu treści. Ten spis treści pokazuje, jak obszerny proces budowy jest i jak widzicie, dopiero w czwartym rozdziale mamy nasze modele razem z cenami, czyli prawdopodobnie to, co Was przyciągnęło do tego filmu, poznać ceny. Ale to, co chciałbym uczulić i szczególnie o co Was prosić, to przeglądnijcie katalog od samego początku, ponieważ wszystkie te etapy są bardzo istotne. Będziecie znacznie mądrzejszymi inwestorami po przeglądnięciu takiego katalogu. Będziecie sobie zdawać sprawę, jak obszerny proces budowy jest i ile kroków należy wykonać, aby dom wybudować od początku aż do oddania kluczy. Więc lecąc dalej, Pierwszy rozdział jest to wprowadzenie, czyli ogólne informacje, które już na nasz temat znacie, ogólne informacje odnośnie domów, dlaczego warto nas wybrać. Skoro tutaj jesteście, to pewnie coś Was do nas przyciągło, natomiast aby się utwierdzić, przeczytajcie oczywiście wprowadzenie. Kolejne strony wprowadzenia zawierają właśnie interaktywne linki do naszych komentarzy Google. Są to oczywiście prawdziwe komentarze naszych klientów. Zachęcam do przeglądnięcia, jest już ich około 100 na Goglach, gdzie mamy bardzo wysoką średnią. Także zachęcam choćby nawet do dania pozytywnego komentarza, jeżeli byliście u nas. Kolejne etapy wprowadzenia są to inwestycje, które wybudowaliśmy dla klientów, które są możliwe do wynajmu. Tu oczywiście klikając każdy z poszczególnych elementów tego katalogu przeprowadzi Was bezpośrednio do miejsca naszych inwestycji. A po co to zrobiliśmy? No po to, żebyście mogli do takiego miejsca pojechać, przetestować budynki, które my zrobiliśmy. Często te budynki nie są standardowymi budynkami, które budujemy. Natomiast na pewno bardzo prawdopodobne jest to, że będziecie mogli porozmawiać z inwestorem, zapytać go o odczucia, jak wygląda cały proces budowy. To pewnie jest dla Was bardzo wiarygodne. Plus zobaczyć oczywiście całą technologię i estetykę wykonania. Na drugiej stronie wrzuciliśmy inwestycje, które już niebawem będą oddane, które już są wybudowane, będą niebawem oddane do użytkowania również dla Was. Natomiast będzie tych inwestycji znacznie więcej, ponieważ są w trakcie procesowania, są w trakcie rozpoczęcia budowy. Jeżeli tylko kolejne inwestycje z możliwością wynajmu dojdą, to na pewno o tym dowiecie się i ten katalog będzie o tę stronę uzupełniony. Co jest ważne, żeby powiedzieć, że katalog właśnie jest interaktywny, czyli my będziemy za każdym razem, kiedy będą jakiekolwiek zmiany, aktualnie wprowadzać je do katalogu, tak żebyście byli na bieżąco, co dzieje się u nas w firmie. Oczywiście zrobimy to dla Was. No i tutaj zaczynamy drugi rozdział, technologia. Dużo by się na ten temat rozgadywać. Dużo już pewnie słyszeliście z naszych filmów, natomiast bardzo profesjonalnie na ten temat powie Wam nasz kolega Tomasz, który w firmie zajmuje się doborem odpowiednich materiałów i zaopatrzeniem.
Cześć, jestem Tomek. W firmie Timber Moon zajmuję się doborem materiałów i wyborem dostawców. Staramy się wykorzystywać maksymalnie jak się da materiały naturalne. W najnowszym katalogu będziecie mogli zobaczyć dokładnie przekrój ściany, dokładne użycie materiałów. Pewnie to już znacie, ale tam jest to powtórzone dla wszelkiej jasności. Nasze domy budujemy z drewna konstrukcyjnego sprowadzanego ze Skandynawii. Ze Skandynawii dlatego, że tam drewno jest trochę twardsze, trochę mocniejsze, łatwiej uzyskać parametry wymagane dla C24. Oprócz drewna do budowy domu użyta jest wełna, wełna skalna Rockwool. Dlatego taka wełna, dlatego że ona jest impregnowana, zabezpieczona przed wilgocią. Kolejnym elementem na ścianie jest płyta Steico. Płyta impregnowana, bitumowana, Otwarte dyfuzyjnie. Dlatego otwarte dyfuzyjnie, dlatego taka powinna być konstrukcja ściany. Ewentualna para wodna, która gdzieś tam może w ścianie się przedostać, ma swobodną drogę na zewnątrz. Potem w szczelinie wentylacyjnej pod elewacją swobodnie może to odparować. No i elewacja do wyboru, tutaj jest akurat zaprezentowana modrzewiowa, to jest nasza ulubiona elewacja. W środku do konstrukcji przybijamy ruszt instalacyjny, który również wypełniamy wełną dla uzyskania lepszych parametrów termicznych. I potem wykończenie wewnętrzne albo płyta GK, albo boazeria, albo sklejka, albo jeszcze co kto sobie innego wymyśli. W naszym domu stropy wykonujemy z płyty MFP. Płyta MFP dlatego, że to jest jedna z twardszych płyt konstrukcyjnych o znikomej zawartości formaldehydów, klejów. Również MFP kręcimy w łazienkach i w kuchni, tam gdzie będziecie wieszać szafki kuchenne, tam gdzie będą wisieć różne rzeczy na ścianach, w tych miejscach ściany są wzmocnione również płytą MFP. Materiały, które są w dachu, to również drewno konstrukcyjne C24, wypełnienie wełną Super Rock Rockwool oraz na wierzchu płyta Steico, która tu jest trochę grubsza dla lepszych parametrów termicznych. Na tym modelu widzicie też drewno, które użyte jest do konstrukcji dachu, to jest drewno tartaczne. To już jest przeszłość, cały czas przeszłość. Cały czas ewoluujemy, cały czas się zmieniamy, cały czas coś poprawiamy. W tej chwili używam tu już drewna struganego dla uzyskania lepszej dokładności wymiarów. Całość domu wykończona jest blachą na rąbek. Na budowę przyjeżdża gotowy zestaw blach razem z obróbkami, razem z rynnami. Każdy z elementów tego domu, każdy materiał użyty w tym domu nie jest przypadkowy. Wszystkie te materiały są wynikiem doświadczeń wszystkich nas, są wynikiem szkoleń i wiedzy zdobywanej przez lata. Każdy z tych elementów do siebie pasuje. Na tą chwilę ten dom wygląda tak i jest złożony z takich elementów, ale cały czas ewoluujemy, cały czas się zmieniamy. Niewykluczone, że coś z czasem może się zmieniać, a może wy macie jakieś pomysły, może coś można zrobić lepiej. Podpowiedzcie nam to.
Jak powiedział Tomasz, dobór odpowiednich materiałów jest dla nas kluczowy. Oczywiście, jeżeli byliście u nas, widzieliście, jak to wygląda. Nie jest to przypadkowe. Każdy element naszego domu jest przemyślany, otwartość dyfuzyjna ścian, dobór odpowiednich materiałów, jakościowych materiałów wpływa na to, że w naszych domach naprawdę żyje się dobrze i przede wszystkim macie poczucie dobrze zrealizowanej inwestycji. Tak samo firmy, z którymi współpracujemy, są przez nas odpowiednio przetestowane. Jeżeli pojawi się na horyzoncie współpraca z kimś jeszcze bardziej wartościowym, to oczywiście poinformujemy Was na bieżąco. Idąc dalej przez technologię, są to rzeczy, które już znacie, czyli przekroje naszych ścian, aczkolwiek dodaliśmy bardzo czytelne grafiki, aby nie było żadnych niedomówień, co zawiera stan deweloperski, co zawiera stan podstawowy danego budynku. Wiecie, jakie materiały, o jakich parametrach stosujemy do naszej technologii. Myślę, że to są dla Was bardzo wartościowe rzeczy. Również opis technologii pod kątem instalacyjnym, jak również, co jest bardzo istotne, to czego większość firm nie podaje, u nas od razu czytelnie macie podane ilości przy każdym modelu, ile mamy gniazdek, ile mamy oświetlenia. Jak widzicie, te ilości są naprawdę bardzo duże. My wychodzimy z założenia, że Nie robimy instalacji od minimum, czyli od 15 punktów, natomiast robimy instalacje tak, żeby były wygodne do życia. Projektujemy te domy tak, jakbyśmy sami chcieli w nich żyć i w zasadzie nie ma potrzeby, najmniejszej potrzeby zmian układów. Oczywiście jest taka możliwość po zakupie budynku, po indywidualnym ustaleniu z konsultantem, z projekt menadżerem, natomiast według nas te układy są tak optymalnie zrobione i tak mocno doinwestowane, że nie ma oczywiście potrzeby jej zmiany. Idąc dalej, macie tutaj informacje o naszej elewacji, najważniejsze kwestie, które powinniście wiedzieć, jak również ustandaryzowaliśmy wygląd zewnętrzny budynku. Wprowadziliśmy, tak jak widzicie, trzy rodzaje wykończenia zewnętrznego, tak naprawdę estetyki zewnętrznej budynku. Timber Moon Standard to są budynki, które najczęściej nas tutaj charakteryzują, które są w naszych katalogach i nasze domy pokazowe wyglądają dokładnie w ten sposób. Timber Moon Classic są to budynki, które budujemy, tak jak widzicie, z przewagą modrzewia. I Timber Moon Modern, budynki, które oczywiście wiele już ich wybudowaliśmy, widzieliście w naszych filmach, nowoczesny styl z blachą po bokach. W każdym z modeli budynków możecie wybrać dokładnie w tym formacie, który jest dla Was najbliższy. Ok. Kontynuując technologię, widzicie tutaj zakładkę choćby nawet do rekuperacji, filmy, które są, czy też będą załączone, oczywiście są interaktywne, klikacie i przenosi Was do kanału naszego YouTube, gdzie możecie poznać naszą technologię już bardziej wnikliwie. Na tym etapie kończymy dział technologii. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to tak jak wspomniałem, piszcie w komentarzu, na pewno dodamy kolejne rozdziały. Jeżeli jest tylko chęć i potrzeba z Waszej strony, aby dowiedzieć się czegoś więcej na temat naszej technologii, jak najbardziej wrzucimy to i poinformujemy Was w mediach. Zakończyliśmy technologię, wchodzimy w budowę w 5 krokach, czyli tak naprawdę jak cały proces budowy wygląda. Coś, co jest dla Was prawdopodobnie kluczowym rozdziałem, czyli budowa od początku aż do oddania kluczy. No tak naprawdę, jak wiecie, budowa zaczyna się od znalezienia odpowiedniej działki. Są parametry działek, które należy przestrzegać, choćby nawet w poszukiwaniu działki, czy też jeżeli macie swoją działkę i zastanawiacie się, czy da się wybudować tam budynek, są pewne parametry, których należy przestrzegać, no ale najlepiej o tym powie nasz architekt Piotr, który jest specjalistą w tej sprawie.
Cześć, nazywam się Piotrek Tomczyk i chciałem Wam powiedzieć kilka słów o wyborze działki lub to, co możecie wybudować na swojej działce. Z takich najważniejszych informacji, które powinniście wiedzieć, to to, czy działka jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i co ten miejscowy plan pozwala nam wybudować. Jeśli takiej sytuacji nie ma, no koniecznym będzie wystąpienie z wnioskiem o warunki zabudowy, żeby gmina w tym wypadku określiła, nazwijmy to taki mini miejscowy plan dla waszego terenu. Drugim ważnym elementem jest dojazd do działki. Musicie sprawdzić, jakie koszty się z tym wiążą. Mówię tu od strony formalnej zarówno, jak i na przykład jeśli chodzi o dostęp do mediów, które zazwyczaj w drodze lub na dojeździe będą po prostu realizowane. Nie możemy też zapomnieć o wymiarach działki. Przyjmuje się, że dla naszej technologii takim minimalnym wymiarem działki jest 12 metrów. Oczywiście wszystko zależy od konkretnej sytuacji. W przypadku, kiedy <laughs> nie znajdziecie oczywiście działki o tych wymiarach, można powiedzieć, są na to różne sposoby, oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. Mamy na to rozwiązanie, musicie się z nami skontaktować, przeanalizujemy działkę i na pewno w jakiś sposób znajdziemy zgodny z Waszymi oczekiwaniami. Często zapominamy również o samych proporcjach działki oraz najbliższym otoczeniu. Na przykład może być taka sytuacja, że sąsiednie budynki będą bardzo blisko w stosunku do Waszych granic działki. To też jest bardzo ważna informacja, ponieważ ogranicza to Waszą przyszłą zabudowę. Często zapominamy również o kierunkach świata, jakie ma Wasza działka, oraz o nachyleniu samej działki. Te rzeczy pozwalają nam dobrze zaprojektować budynek, odnieść się do osi widokowych, do kierunków. Możemy też zoptymalizować prace fundamentowe. W przypadku stromych działek bardzo ważnym jest dobre zaprojektowanie posadowienia budynku z uwagi na redukcję kosztów i uniknięcie wysokich fundamentów, murów oporowych, które nie są konieczne do prawidłowego posadowienia budynku. Jeśli już mówimy odnośnie warunków geologicznych, to jest to też bardzo ważna sprawa. Niezbędnym elementem całego procesu projektowego jest opracowanie specjalistycznej dokumentacji geologicznej. Najczęściej jest to opinia geotechniczna, która określa nam warunki gruntowe panujące na działce, ponieważ grunt musi być oczywiście, musi mieć odpowiednie parametry do bezpiecznego posadowienia waszego budynku. Jest to bardzo ważna rzecz i kładziemy na to duży, duży nacisk, żeby w tym zakresie dobrze się przygotować do prac fundamentowych. Jako firma Timber Moon kładziemy duży nacisk na opracowanie dokumentacji geologicznej, gdyż jest podstawą do przyszłej gwarancji. Biorąc pod uwagę wspomniane wyżej aspekty, jeśli chodzi o wybór działki, tak jak widzicie, taka analiza działki jest bardzo ważna i warto ją zlecić uprawnionemu, doświadczonemu architektowi, który w sposób profesjonalny przedstawi Wam wnioski z takiej analizy i pomoże Wam w podjęciu decyzji.
Pokrótce poznaliście już wszystkie parametry techniczne, jakie powinna spełniać Wasza działka przyszła lub też tą, którą macie, więc przechodząc dalej, widzicie, jak proces jest rozbudowany. Przede wszystkim zaczyna się od procesu urzędowego, oczywiście w momencie, kiedy macie już działkę. Następnym etapem po wykonaniu procesu urzędowego, który jest oczywiście rozbudowany, przedstawimy go na następnych kartkach tego katalogu. Zaczynamy etap budowy oczywiście od transportu. Na początek budujemy fundament, budujemy stan podstawowy, później deweloperski. Tutaj oczywiście skróciliśmy informację do deweloperskiego i wykańczamy budynek, jak również wykonujemy ewentualne wykończenia architekturę zewnętrzną plus wykończenia zewnętrzne, takie jak ogrodzenia czy prace na działce. To dowiecie się w następnych rozdziałach.
Tutaj opisując właśnie pierwszy etap pozwolenia na budowę, na tych kartach, które widzicie, przedstawiamy Wam różnicę między pozwoleniem na budowę a zgłoszeniem, ale bardziej profesjonalnie pokrótce opowie Wam o tym Piotr, także słuchajcie jego i zaraz wracamy do katalogu.
Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy pozwoleniem na budowę a zgłoszeniem, to musimy tutaj mieć na uwadze głównie czas trwania całej procedury, ponieważ sam proces urzędowy trwa 65 dni, minimum 65 dni. Natomiast cała procedura, całe opracowanie dokumentacji, koordynacja międzybranżowa i opracowanie projektów branżowych, zakładamy, że trwa to około 6 miesięcy. Jeżeli chodzi o zgłoszenie, jest to dużo prostsza administracyjnie procedura, która przekłada się na skrócony czas całego postępowania. Jednak ostateczna decyzja co do sposobu postępowania, czyli pozwoleniem czy zgłoszeniem, zależy od Państwa działki, Państwa warunków na działce i musi zostać przeanalizowana przez nas, zaakceptowana przez Państwa.
Więc macie już cały pogląd sprawy, jak wygląda szukanie działki, wykonanie formalności i jeżeli ten etap przejdziemy, oczywiście z Timber Moon zachęcam, abyście zlecali nam wszystkie z tych etapów, ponieważ jest to dla Was wygodne, dla nas również, ponieważ możemy zaplanować całą budowę co do dnia. I jeżeli już skończymy te etapy, zaczynamy tak naprawdę realne działanie w terenie. Zaczyna się to właśnie od transportu, transportu i logistyki. Transport i logistyka jest to jedyna rzecz, której nie jesteśmy w stanie Wam rzeczowo przekazać, ponieważ budujemy w całej Polsce, dzwonicie i piszecie do nas naprawdę z odległych zakątków Polski. Czasami mamy budowy pod nosem tak zwanym, parę kilometrów od nas, a czasami jest to na drugim końcu Polski, więc ta logistyka oczywiście, każdy rozumie, nie może być wliczona w cenę budynku, ponieważ bylibyśmy już z założenia nieatrakcyjni, musielibyśmy doliczyć transport tak jakby na koniec Polski, więc wyceniamy go indywidualnie. Natomiast macie tutaj jasno opisane, co wchodzi w zakres właśnie tej logistyki. Zapewniam Was, że logistyka w naszej firmie jest bardzo tania, znacznie tańsza niż w jakichkolwiek innych firmach, ponieważ jak we wszystkich etapach korzystamy z własnych samochodów, z własnych pracowników i nie jest to etap, na którym chcemy zarabiać, po prostu jest to etap, który musi wyrównać koszty logistyki dojazdu do Was. Natomiast jeżeli uważacie, że warto z nami współpracować, myślę, że spokojnie nie będzie to przeszkodą. Po transporcie rozpoczyna się pierwszy tak naprawdę etap budowy na działce, czyli budowa fundamentów, a jak również zagospodarowanie terenu. Te rzeczy są również wyceniane i ustalane indywidualnie z handlowcem. Tak jak wiecie z naszych filmów, cenę za płytę fundamentową, czy też za inne rodzaje fundamentów palowych, które są wykonywane dookoła budynku, znacie z góry i ona się nie zmieni. Taka jaka jest w katalogu, taką również macie w umowie. Natomiast są rzeczy, które są niewycenialne, właśnie nie znamy waszej działki na etapie choćby nawet telefonu, rozmowy telefonicznej, czy nawet jeżeli jesteście u nas, więc są rzeczy, które są rozliczane po budowie 1 do 1. Oczywiście odsyłam do naszych filmów na YouTube, tam znacznie więcej na ten temat mówię, tłumaczę dlaczego tak, a nie inaczej. Myślę, że jest to bardzo czytelne, bardzo uczciwe podejście z naszej strony. Lećmy dalej.
Jeżeli wybudujemy już płytę fundamentową, możemy zacząć budować dom w stanie deweloperskim, ale żeby ten dom w stanie deweloperskim powstał, najpierw budujemy pierwszy stan, czyli stan podstawowy. Stan podstawowy, tak jak widzicie tutaj na ekranie, z zewnątrz wygląda tak jak ten budynek, czyli tak naprawdę tak jak znacie nasze budynki. Jest elewacja modrzewiowa, stolarka okienna trzyszybowa, drzwi wejściowe, oczywiście obróbki blacharskie, orynnowanie, czyli wszystkie elementy, które widzicie na zewnątrz. Jak jest w katalogu ujęte, elementy, mała architektura zewnętrzna, czyli ganki, tarasy nie są wycenione od razu, nie są wliczone od razu w etap podstawowy, ponieważ czasami ich potrzebujecie, czasami nie. Czasami budujemy znacznie większe niż te, które widzicie na domu pokazowym, więc są to rzeczy wycenione indywidualnie. Natomiast po kontakcie z naszym konsultantem dostaniecie pełną wycenę, która będzie obowiązywała również w umowie. Wewnątrz budynek, tak jak widzicie, jest wydzielony konstrukcyjnie, strop, płyt, jest dom zamknięty oczywiście płytami. To są płyty właśnie, które widzicie od zewnątrz, płyty Thermoblack Steico, o których mówił Tomek. No i jak widzicie, jest konstrukcja, wszystkie ściany działowe są wydzielone konstrukcyjnie, natomiast w domu brakuje termoizolacji, instalacji i zamknięcia ścian, co właśnie jest już w etapie deweloperskim. Czyli w etapie deweloperskim mamy z zewnątrz budynek taki sam jak w etapie podstawowym, czyli tak naprawdę nic się z zewnątrz nie zmieniło, ciągle budynek wygląda tak, jak go widzicie, choćby nawet na naszych dniach otwartych, a wewnątrz właśnie mamy już dodatkowo instalację, mamy termoizolację i ściany są zamknięte karton gipsem. To wszystko jest opisane bardzo jasno tutaj. Jeżeli coś jest dla Was niejasne, to oczywiście, tak jak powiedziałem, zachęcam, piszcie w komentarzach, będzie to wyjaśnione. Ostatni z etapów to po etapie deweloperskim jest oczywiście wykończenie budynku na gotowo i tutaj, tak jak już wiecie, przygotowaliśmy dla Was aranżację każdego z budynków. Pracujemy już dla Was nad kompleksowymi wycenami, tak abyście mogli jednym kliknięciem zamówić wykończenia, czyli będzie jedna całościowa cena za wykończenie, tak abyście nie musieli się zastanawiać, które z elementów poszczególnych, czy wybrać, czy nie wybrać. Po prostu jednym kliknięciem kupujecie aranżację całego budynku, to już niebawem, natomiast samą aranżację wizualną możecie zobaczyć już w naszych katalogach. Jeżeli będziecie po rozmowach z konsultantem, on na pewno dostarczy Wam jeszcze większą ilość materiałów, żebyście mogli zainspirować się choćby nawet jak taki budynek wykończyć. Jeżeli nie będziecie chcieli z nami wykańczać budynku, tylko będziecie chcieli zrobić to we własnym zakresie z różnych względów, ze względów ekonomicznych, ze względów czasowych. Czasami ktoś chce budowę rozłożyć na 2-3 lata, jest to dla nas oczywiście zrozumiałe. Zawsze możecie kupić gotowy projekt, pełen projekt techniczny, czyli jak wszystkie rzeczy zainstalować, jak ułożyć, łącznie z obliczeniem materiałów, z wskazaniem, gdzie te materiały kupić i również z wizualizacjami każdego pomieszczenia. Możecie zamówić u nas taki projekt i w własnym zakresie taki budynek wykończyć. Myślę, że jest to naprawdę super opcja, ponieważ nawet jeżeli będziecie chcieli te wykończenia zrobić za rok, nie będziecie musieli się zastanawiać, co do czego pasuje, ile czego zakupić, to naprawdę zaoszczędzi masę, masę czasu. Osobiście uważam, że jest to super opcja, którą robimy, także czekajcie, jak tylko uruchomimy tę usługę. Natomiast kilka słów więcej na ten temat powie nasza projektantka Ola, która między innymi przygotowała te projekty.
Cześć, nazywam się Olga. Razem z zespołem projektowym przygotowaliśmy dla Was trzy koncepcje kolorystyczne. Pierwsza naturalna, w której możecie znaleźć dużo drewna, naturalnych materiałów. Druga grafitowa, jest to nowoczesna koncepcja z ciemnymi kolorami, ale też znajdziecie tam dużo, dużo naturalnych materiałów i drewna. Oraz trzecia nowoczesna z domieszką koloru. Też będzie możliwość zdecydowania, jaki kolor byście chcieli w tej koncepcji. My postawiliśmy na szaro-zielony. To, co widzicie w naszym katalogu, to są tylko zajawki. Po więcej wizualizacji, po więcej pomysłów zapraszamy do nas. Oprócz wizualizacji, które widzicie w katalogu, przygotowaliśmy dla Was zestaw rysunków technicznych, na których znajdziecie rozmieszczenie gniazdek, rozmieszczenie włączników. Wszystko zostało zaprojektowane tak, aby było jak najbardziej funkcjonalne i ergonomiczne, a po więcej szczegółów zapraszamy do naszych doradców.
Okej, mam nadzieję, że przyjemnie słuchało się Oli jak zawsze. Natomiast to, co chciałem podkreślić, to to, że jesteście po poznaniu tak naprawdę bardzo kluczowych rzeczy, czyli wszystkich kroków, które budowa zawiera od momentu procesowania poprzez właśnie wykończenie budynku na gotowo i też wszystkie czynniki wcześniej, jak również poznaliście naszą technologię, czym się sugerować w doborze producenta, wykonawcy, więc myślę, że jak na tym etapie jest już bardzo wartościowo. Zbliżamy się prawie do połowy katalogu, natomiast naprawdę warto się zagłębić w tą lekturę, tym bardziej, że inwestycja w budynek prawdopodobnie jest to jedną z większych waszych inwestycji. Myślę, że warto poświęcić na to kilka dobrych minut. No i przechodzimy do kluczowego etapu naszego katalogu, czyli cen. Poznaliście już wszystkie etapy wcześniej, natomiast tutaj jest rozdział, który prawdopodobnie interesuje Was najbardziej. Przelecę pokrótce przez kilka dosłownie modeli, ponieważ sami zagłębicie się w tą lekturę. Pokażę Wam tylko, na czym się tutaj sugerowaliśmy w doborze, w ułożeniu tego katalogu. Przejdźmy na przykład do modelu Timber Moon 72. Jak widzicie, budynek z zewnątrz jest pokazany już jako realne zdjęcie. Niektóre mają wizualizację, niektóre realne zdjęcia. Jest pokazane oczywiście wszystkie parametry budynku zewnętrzne i to, co chcieliśmy Wam zaproponować, to odpowiednie układy. Tak jak widzicie tutaj przy tej ikonie, przy każdym budynku będziecie mieć podaną i maksymalną ilość sypialni, maksymalną ilość łazienek, natomiast to, czy ona będzie taka, czy mniejsza, zadecydujecie sami po zobaczeniu tych układów. Przedstawiam zawsze układ pierwszy, który przedstawia Wam metraż, cenę, układ drugi, układ trzeci. Każdy z tych układów jest inny, każdy z tych układów jest dla Was charakterystyczny, każdy z tych układów jest inny, wybierzecie to, co jest dla Was najbardziej odpowiednie.
Tutaj poznając już cały właśnie ten budynek, którym jesteście zainteresowani, widzicie cenę, podsumowanie za układ pierwszy, drugi, trzeci, ile kosztuje proces urzędowy, o którym już słyszeliście już o nim na pierwszych etapach tego filmu, ile kosztuje fundament, transport i logistyka i oczywiście rzeczy dodatkowe, które możemy rozbudować w pakiecie deweloperskim, takie jak ogrzewanie, wentylacja, architektura zewnętrzna, wykończenia zewnętrzne. I tak wygląda schemat każdego tak naprawdę budynku. Nie będę się o tym rozgadywał, zobaczcie sami, ocencie, jak to jest wykonane. Zbliżamy się już do końca. Mam nadzieję, że katalog był dla Was wartościowy, natomiast zawsze po obejrzeniu katalogu, po obejrzeniu naszej oferty pytacie, co dalej. Więc również przygotowaliśmy dla Was bardzo fajną ścieżkę, tak naprawdę od momentu pierwszego kontaktu do momentu odebrania kluczy. Pokazujemy, ile dany proces trwa, tak abyście mieli świadomość, że pewne rzeczy wymagają czasu, natomiast mimo wszystko u nas nasze działanie naszej firmy jest bardzo mocno zorganizowane i jesteśmy w stanie od momentu pierwszego kontaktu do momentu odebrania kluczy bardzo szybko oddać Waszą inwestycję. Natomiast zapoznajcie się z tymi krokami, jeżeli będziecie chętni skontaktować się z nami, powiem Wam za chwilę, jak to zrobić. Oczywiście tutaj dodajemy również informacje o możliwości odwiedzenia domu pokazowego. Po kliknięciu w ten link jesteście przekierowani do kalendarza, gdzie możecie wygodnie umówić się na spotkanie z naszym doradcą w domu pokazowym. Oczywiście w tych godzinach, które tutaj proponujemy. Lecąc dalej, wrzuciliśmy najczęściej zadawane pytania. Jeżeli jakiekolwiek jeszcze macie, to zachęcam Was właśnie do pisania tych pytań w komentarzach. No i to, czym się najbardziej szczycimy, z czego jesteśmy najbardziej dumni, to oczywiście ludzie, którzy tworzą tą firmę. Nie wszyscy są akurat na tym zdjęciu, ale tak jak powiedziałem, katalog jest interaktywny, więc pewnie zaraz dodamy jakieś świeże zdjęcie. Jeżeli będziecie chcieć, przedstawimy sylwetki każdego z osobna, tak żebyście wiedzieli, w czyje ręce oddajecie własną budowę, tak żebyście byli spokojni, że od początku do końca budowę przeprowadzą profesjonaliści. No więc jesteśmy już na końcu katalogu. Tak jak widzicie, ostatnia strona jest z przedstawieniem naszych handlowców, do których prawdopodobnie bezpośrednio będziecie chcieli się dodzwonić. Jest tutaj przedstawiona pokrótce sylwetka każdego z nich. Jeden i drugi jest mega profesjonalny. Oczywiście czasami również telefony trafiają do mnie, natomiast jakby nie było, te dwie osoby tutaj czekają na wasz kontakt. Podane są ich dane telefoniczne, mailowe, więc gorąca prośba, jeżeli zapoznacie się z całym katalogiem i jeżeli po zapoznaniu się z tym katalogiem będziecie mieć już chęć na konkretną rozmowę z jednym z tych panów, dzwońcie, piszcie. Natomiast katalogi przygotowaliśmy właśnie po to, żeby zaoszczędzić czas dla obu stron, z szacunku do Was i do naszego czasu, żebyśmy kilkukrotnie, kilka razy dziennie nie musieli odpowiadać na te same pytania. Myślę, że katalog naprawdę mocno to wyczerpał. Jeżeli uważacie, że jest coś jeszcze do dodania, to tak jak powiedziałem, piszcie, na pewno to dodamy.
Cześć, z tej strony Zbyszek. Jestem doradcą klienta. Przygotowując nowy katalog, zebraliśmy najczęściej zadawane pytania od naszych klientów i staraliśmy się w zrozumiały sposób przekazać najważniejsze informacje. Warto spisać swoje pytania, przygotować dokumenty dotyczące działki, abyśmy mogli przejść do kolejnego etapu.
Kolejnym etapem po zapoznaniu się z katalogiem jest bezpośredni kontakt z nami w celu przygotowania indywidualnej oferty lub umówienie wizyty w domu pokazowym.
Zachęcam do kontaktu oczywiście w godzinach naszej pracy. Jeżeli tylko nie jesteśmy w stanie odebrać telefonu, to prawdopodobnie obsługujemy klientów, prawdopodobnie mamy spotkania z naszymi klientami i oczywiście zawsze odzwaniamy, także prosimy Was naprawdę o cierpliwość. Nie zawsze jesteśmy w stanie od razu odpisać, oddzwonić, ale gwarantuję, że zrobimy to najszybciej, jak się tylko da. No więc przeprowadziliśmy Was przez cały katalog. Kluczowe informacje oczywiście wiecie, natomiast pytanie, gdzie ten katalog pobrać? No przede wszystkim pierwszą możliwość, jaką macie dzisiaj, to właśnie pod tym filmem jest link, który zaprowadzi Was właśnie do tego katalogu. Drugą opcją jest pobieranie go z naszej strony internetowej, a trzecią opcję wprowadzamy już w tym tygodniu, właśnie po weekendzie, gdzie będziecie mogli katalog pobrać bezpośrednio na swój telefon po zadzwonieniu do nas na centralę. Poinformujemy Was o tym, jak to zrobić, jaka będzie tego funkcja, więc czekajcie cierpliwie, już za kilka dni będziecie mogli również wygodnie pobrać to na telefon. No oczywiście dziękuję Wam, że dotarliście do tego etapu filmu. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny za to, że oglądacie nas, że jesteście coraz bardziej świadomi. Osoby, które przychodzą do nas, widzimy, jak mocno są zaangażowane w przyswajanie wiedzy, którą właśnie dajemy dla Was, żebyście byli bardziej świadomymi inwestorami, żeby budowa była dla Was znacznie łatwiejszym procesem. To naprawdę bardzo, bardzo cenimy. Pamiętajcie jednak, że oferta z upływem czasu może się zmienić. Możecie oglądać ten film w różnym etapie. Może być 2026, akurat pozdrawiamy. Ktoś może oglądać ten film wtedy i oczywiście ceny, które widzieliście na monitorze, czy też oferta, którą widzieliście na monitorze, może ulec zmianie. Nie mówię, że na pewno, ale może ulec zmianie, dlatego zawsze pobierajcie aktualną ofertę. Dlatego zrobiliśmy ją interaktywną po to, żebyście mieli najświeższe informacje, najświeższe ceny i konkretne nasze usługi, które na dzisiaj dzień Wam chcemy zaoferować. Pamiętajcie również o subskrypcjach, ponieważ jak informuje mnie zza kamery i kiwa palcem tutaj menadżer od wideo marketingu Maciej, wiele osób ogląda, natomiast nie wszyscy subskrybują. Naprawdę zachęcam, będzie dla Was bardzo wartościowe, a dla nas to będzie dodatkową gratyfikacją. Kończąc już, dziękuję za poświęcony czas, życzę miłej lektury, no i do zobaczenia. Cześć.